Cześć, z tej strony Magda, witam Cię bardzo serdecznie. Na dzisiaj przygotowałam dla Ciebie krótki zestaw skoncentrowany na dłoniach i nadgarstkach. Często te części naszego ciała są pomijane w praktyce, aczkolwiek są bardzo dla nas ważne, jak i w czasie praktyki jogi i nie tylko, jak również poprzez to, że pracujemy przy komputerze, na telefonie i budują się w nich napięcia. Dlatego zapraszam Cię dzisiaj do tego krótkiego zestawu. Usiądź sobie w siadzie skrzyżnym. Postaraj się rozluźnić ciało, wydłużyć czubek głowy do sufitu, rozluźnić ramiona w dół. Twoje pośladki mocno osadzają się na macie. I jeśli możesz, zamykasz oczy, jeśli nie, rozmywasz wzrok i przenieś na moment uwagę na swój oddech. Zaobserwuj, jak powietrze wypełnia całą Twoją klatkę piersiową z każdym wdechem i jak klatka piersiowa kurczy się z każdym wydechem. Postaraj się, aby dolne żebra pracowały, ruch do przodu, na boki i do tyłu. I możesz już otworzyć oczy i przejdziemy sobie do pierwszego ćwiczenia. Wyciągamy ręce do przodu, równoległe do podłogi. I teraz wydłużasz cały czas ręce, rozszerzasz maksymalnie palce, natomiast postaraj się wycofać ramiona do tyłu, czyli łopatki się do siebie zbliżają. Trzymamy tutaj cały czas aktywne ręce, naprężone, palce rozsunięte, <clears throat> łopatki zbliżone i spokojnych kilka oddechów. Teraz pomału prawą dłoń skieruj do sufitu, lewą dłoń skieruj do sufitu. Zauważ, czy Twoje ramiona nie przesunęły się do przodu, wycofaj je do tyłu, łopatki się zbliżają. I w tej pozycji kilka oddechów. Ćwiczenie wydaje się może bardzo proste, ale jeżeli je robisz z zaangażowaniem, to odczujesz dość intensywną pracę. Obserwuj ramiona, czy nie przesuwają się do przodu. Wdech i z wydechem opuść dłonie na kolana i zatrzymaj się tutaj. Spokojne oddechy.
I ponownie wyprostuj ręce równolegle do maty, do podłogi. Ponownie obserwujesz swoje ramiona, czy są do przodu, wycofaj je do tyłu. Teraz zadzieramy dłonie do sufitu. Palce rozszerzone, aktywne. Wyobraź sobie, że masz ścianę przed sobą i tą częścią dłoni starasz się napierać na ścianę. Wycofuj ramiona do tyłu. Spokojne oddechy. Jeszcze trzy, dwa, jeden i rozluźnij. Zaobserwuj swoje doznania płynące z ciała. Głębokie wdechy i wydechy. I ponownie wracamy do momentu, w którym skończyliśmy. Ręce przed tobą, równolegle do podłogi, wycofane ramiona do tyłu, palce uniesione do sufitu, mocno rozszerzone palce. I teraz przekręcamy prawą dłoń w dół. Cały czas ręka jest aktywna. I teraz lewą dłoń w dół. I ponownie wyobrażasz sobie, że jest przed tobą ściana i napierasz tą częścią dłoni na ścianę, wycofując ramiona do tyłu. Palce starasz się maksymalnie kierować w kierunku ciała. Trzymamy, oddychamy. Jeszcze dwa, jeden i rozluźniamy. Nie wiem jak ty, ale ja już czuję tutaj pracę w mięśniach na przedramionach. Kilka spokojnych oddechów, rozluźniamy się, rozluźnione ramiona. Możemy sobie zmienić skrzyżowanie nóg, jeśli jest to dla Ciebie wygodne. I ponownie wracamy do momentu, w którym skończyliśmy, czyli najpierw zaczynamy z rękami w ten sposób skierowanymi, przeniesione ramiona do tyłu, przekręcamy prawą dłoń w dół i teraz lewą dłonią pociągasz swój lewy palec w dół. Cały czas napierasz tą częścią dłoni na ścianę. Ramię, ramię jest wycofane. Teraz następny palec ciągniemy w dół. Środkowy palec. Wskazujący palec. I teraz kciuk. Ciągniemy w dół. Rozluźniamy. Możesz trochę poruszać ramionami. O.
I zmieniamy stronę. Proste ręce, lewa dłoń skręcona w dół, prawą dłonią łapiesz za najmniejszy palec, ciągniesz w dół. Lewe ramię wycofane do tyłu. Lewą częścią dłoni napierasz na ścianę. Środkowy palec w dół. Palec wskazujący w dół. I kciuk w dół. Rozluźniamy. Spokojny oddech. Wdech, wydech. I teraz połóż dłonie na ramionach i wykonamy sobie krążenie. Zbliżamy łokcie do siebie, unosimy do góry, wdech. Z wydechem, jeśli możesz, łączysz ze sobą nadgarstki, jeśli nie, to gdzie dajesz radę. I z wydechem opuszczamy w dół. Wdech do góry, wydech w dół, wdech do góry i wydech w dół. I zróbmy jeszcze dwa razy w drugą stronę. I rozluźnij. Przejdziemy sobie teraz do klęku podpartego. W klęku podpartym rozstaw dłonie na zewnątrz, czyli palce skierowane są do krawędzi maty, nadgarstki mniej więcej pod Twoimi ramionami, kolana pod biodrami, kolana na szerokość bioder. Postaraj się nie uciekać z ciężarem ciała do tyłu, tylko jesteś nad swoimi nadgarstkami. I teraz przenosimy ciężar ciała, kołysząc się na boki. I zatrzymaj się w centrum. Teraz skręć swoje dłonie w ten sposób, że palce są skierowane do Twoich kolan, nadgarstki nadal pod Twoimi ramionami. Jeżeli <clears throat> obserwujesz u siebie duże przeprosty, czyli ręka się uwypukla do przodu, możesz lekko ugiąć łokcie, ale to tylko przy dużych przeprostach. I teraz zrobimy sobie w tej pozycji krowę kot. Krowa, opuszczasz brzuch, klatkę piersiową w dół do maty, patrzysz na sufit. Kość ogonową ciągniesz do sufitu, wdech i z wydechem wykonujesz koci grzbiet, odpychasz się od dłoni, wzrok skierowany w kierunku pępka, łopatki rozszerzone i ponownie wdech, krowa, wydech, koci grzbiet, podwijaj miednicę, wdech, krowa, wydech, koci grzbiet. I jeszcze raz wdech i wydech.
I wracamy sobie plecy neutralne. Teraz utrzymujemy dalej dłonie w ten sam sposób, doklejone do maty i palce skierowane do, palce skierowane do kolan. I teraz chcemy opuścić pośladki w dół do pięt. Możesz podwinąć palce stóp, żeby mieć trochę krótszą drogę, jeśli masz przestrzeń, palce uwolnione do maty. I teraz opuszczasz pośladki w dół. Jeśli Twoje dłonie są daleko od Twoich kolan, będzie bardziej intensywnie. Jeśli je przybliżysz w kierunku swoich kolan, będzie trochę łatwiej. Teraz starasz się nie odklejać dłoni od maty, opuszczać pośladki w dół. Trzymamy spokojne oddechy, postaraj się oddalać ramiona od uszu, ramiona opadają w dół. I jeszcze trzy, dwa, jeden. I powróć do miejsca początkowego. I teraz przeklejamy grzbiety naszych dłoni do maty. Palce nadal patrzą na kolana. I tak jak mówiłam, trochę dalej będzie trudniej, bliżej łatwiej. I ponownie opadasz pośladkami w dół, starając się nie odrywać dłoni od maty. Przypominam, że możesz podwinąć palce stóp, skrócić drogę. I zostajemy tutaj trzy, dwa i jeden. Uwalniamy dłonie, wracamy na matę. Teraz zrobimy sobie szczeniaka. Kolana zostają pod biodrami. Lewy łokieć ugięty, lewe przedramię kierujemy w dół, natomiast prawą ręką przesuwasz się po macie. Palce prawej dłoni są zadarte, skierowane do sufitu, opuszczasz czoło w dół do maty. Postaraj się mieć cały czas aktywne palce prawej dłoni, kieruj je do sufitu. Poczujesz pracę w Twoim prawym ramieniu. Spokojne oddechy, sztywne palce prawej dłoni. Wdech i z wydechem unieś się do góry. Zmieniamy stronę. Teraz lewa ręka wyprostowana, zsuwa się po macie. Prawy łokieć przed ramię opuszczasz w dół. Palce lewej dłoni zadzierasz mocno. Starasz się utrzymywać je wyprostowane. I zostajemy na trzy oddechy. Trzy, Dwa i jeden. I wracamy, unosimy się do góry. Z powrotem wracamy sobie do siadu skrzyżnego. Jeszcze w siadzie skrzyżnym połącz ze sobą grzbietowe części dłoni w ten sposób. I teraz opuszczasz dłonie na tyle w dół, do momentu, aż czujesz rozciąganie w nadgarstkach. Proste plecy, ramiona w dół, czubek głowy do sufitu. Możesz zamknąć na chwilę oczy. Wdech i z wydechem rozluźnij dłonie. I na zakończenie jeszcze się poprzeciągamy. Lewa dłoń z boku na macie, może być Twoje lewe przedramię, prawa ręka do sufitu i skierowana w kierunku lewej dłoni. Postaraj się otwierać prawą pachę. Możesz popatrzeć na sufit, możesz patrzeć przed siebie, możesz patrzeć w dół. Poczuj rozciąganie całego prawego boku, prawy pośladek opuszczaj w dół do maty, wydłużaj prawą rękę, tak jakby Cię ktoś ciągnął za prawą dłoń. I z wdechem unosimy się do góry, z wydechem przenosimy prawą dłoń na prawą stronę, może prawe przedramię, lewa ręka wydłużona, lewy pośladek doklejony, lewa pacha do sufitu. Oddychaj w dolne lewe żebra, rozluźnij całą twarz. I z wdechem unosimy się do góry i z wydechem opuszczamy. To dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że Twoje dłonie, nadgarstki mają się lepiej. Czujesz, że wykonałaś, wykonałeś pracę. Życzę Ci miłego dnia, może miłego wieczoru. I jeśli masz ochotę, zapraszam po więcej praktyk na mój kanał. Do zobaczenia.